Wyobraźcie sobie, że wygrywacie swój pierwszy zawodowy wyścig w karierze, no to jest to na pewno dzień, który pamięta się do końca życia, ale tak dodatkowo wyobraźcie sobie, że tym dniem i tym wyścigiem jest etap Giro d'Italia. No to to jest w ogóle coś jeszcze bardziej niesamowitego. A jeszcze, żeby na dodatek coś dodać, no to wygrywacie to z presją, że za waszymi plecami niecałe 2 minuty za wami jest Tadej Pogacar, który was goni. Tak więc to jeszcze dodaje większej adrenaliny. Tak więc podsumujmy sobie 17. etap Giro d'Italia. Etap wyruszył z Selva di Val Gardena, a finiszował w Passo Brocon. Dystans wyniósł 159 km, przewyższenia mieliśmy 4087 metrów, a średnia prędkość tego wyścigu wyniosła 35,5 km na godzinę. Na wyścigu mieliśmy 4 główne podjazdy, no i piąty, ten ostatni do mety, który nie był już tak ciężki jak te poprzednie, ale jeśli chodzi o podjazdy, które miały na szczycie premię, to na początku mieliśmy Passo Sella 9 km i 7,3% średniego nachylenia. Już niecałe 4 km od startu mieliśmy pierwszy podjazd. No i na tym pierwszym podjeździe tempo było niczego sobie, no bo mieliśmy atak za atakiem. Nie uformowała się najpierw jedna duża ucieczka, tylko mieliśmy kilku zawodników, którzy oderwali się od głównej grupy, później kilku do nich dołączyło, aż finalnie na szczycie mieliśmy naprawdę ciekawą walkę o tą premię. Jako pierwszy zameldował się Julio Pellizzari, ale dosłownie centymetry za nim był Nairo Quintana, a później mieliśmy Julien Alaphilippa. Po zjeździe zawodnicy się połączyli w jedną grupę uciekinierów, gdzie mieliśmy 10 zawodników, w której byli Julio Pellizzari, Nairo Quintana, Julien Alaphilippe, Emmanuel Ghebreigzabhier, George Steinhauser, Davide Ballerini, Nicola Conci, Marco Frigo, Attila Valter i Damiano Caruso. Później mieliśmy najdłuższy podjazd na tym wyścigu, czyli Passo Rolle, dokładnie 19,8 km długości i średnie nachylenie 4,6%. No i również była zacięta walka o premię górską, ale znowu zwyciężył Julio Pellizzari, za nim Nairo Quintana, trzeci tym razem Damiano Caruso. Później mieliśmy długi, długi zjazd. Przewaga ucieczki wynosiła niecałą minutę, a na przodzie peletonu zaczęła pracować też niespodziewanie drużyna DSM, która w swoich szeregach ma oczywiście Romana Bardet. No i zaczął się kolejny podjazd. Passo Gobbera, czyli 5,7 km długości i średnie nachylenie 5,8%. Niedługi podjazd, ale naprawdę tempo było bardzo mocne i przewaga ucieczki z kilometra na kilometr malała. Przed etapem Romain Bardet był na 7. pozycji w klasyfikacji generalnej i tracił 12 minut 18 sekund do Tadeja Pogačara, ale pierwsza piątka była realna. Może drużyna DSM postawiła wszystko na jedną kartę, chcieli podyktować mocne tempo, a nuż gdzieś zawodnicy w peletonie puszczą ich ucieczkę. Romain Bardet będzie mógł odrobić sobie sekundy.
I jeszcze włączyć się do rywalizacji o pierwszą piątkę. Warto podkreślić, że warunki się mocno zmieniły, mieliśmy trochę deszczu, było ślisko, tak więc trzeba było uważać. Ucieczka została szybko dogoniona na podjeździe Gobera, no i Team DSM dyktował mocne tempo. Zaatakowali we dwójkę, ale na ich kole był Tadej Pogacar, który nie pozwolił, żeby gdzieś tam odjechali. Tak więc wszystko znowu się złączyło, ale nie dali za wygraną. DSM wyszli na prowadzenie i znowu zaczęli dyktować tempo tej głównej grupy. Tuż przed szczytem Passo Gobera ruszył Erytrejczyk Emanuel Ghebreigzabhier, któremu udało się odjechać, a chwilę później ruszył za nim Niemiec Georg Steinhauser i w takiej kolejności też wjechali na premię. No i Niemiec zdołał dogonić Erytrejczyka na zjeździe, tak więc mieliśmy dwójkę uciekinierów z przodu i oczywiście za nimi peleton. No i uciekinierzy wypracowali sobie minutę przewagi nad peletonem, co było dla nich komfortowe, ale mieliśmy kolejny podjazd. Passo Brocon, które ma dokładnie dystans 13,6 km i średnie nachylenie 6,5%. No i na niecałe 3 km przed szczytem Georg Steinhauser zdołał urwać Erytrejczyka i wjechał samotnie na szczyt. Miał około 2 minuty przewagi nad peletonem, tak więc przewaga była dosyć komfortowa. No i trzeba powiedzieć, że tempo Niemca było naprawdę spektakularne, bo na około 10 km do mety miał aż 3 minuty przewagi, około 3 minut przewagi nad peletonem, tak więc naprawdę ta przewaga była na tyle duża, że można już było spokojnie stwierdzić, że jest bardzo duża szansa na to, że Niemiec dojedzie samotnie do mety. Na 4 km do mety Ghebreigzabhier z Lidla Trek został dogoniony przez główną grupę. Również warto wspomnieć, że Ben O'Connor, który przed tym etapem dokładnie był w klasyfikacji generalnej na czwartej pozycji, miał problemy i strzelił z grupy liderów. Tak więc były to dla niego na pewno ciężkie kilometry, ale zaczęły się kolejne ataki. Na początku zaatakował Daniel Felipe Martinez, do którego koła od razu przyczepił się Tadej Pogacar. Za Tadejem mieliśmy oczywiście Gerainta Thomasa, był Antonio Tiberi, Einar Rubio czy Romain Bardet. No i Tadej Pogacar zdecydował się poprawić, no i jeszcze przez chwilę Martinez próbował gdzieś tam utrzymać mu koła, ale tempo było za mocne, Słoweniec odjechał, tak więc presja na George'u Steinhauserze była naprawdę duża, wiedząc, że Tadej Pogacar za nim ruszył, ale jego przewaga też była naprawdę komfortowa. Natomiast Steinhauser bez problemu dojechał do mety i odniósł swoje pierwsze zwycięstwo, pierwsze zawodowe zwycięstwo i to już w wielkim turze, tak więc naprawdę jest to wielki, wielki wyczyn. Na drugim miejscu minutę i 24 sekundy za Niemcem przyjechał Tadej Pogacar, no i za Pogaczarem grupka pięciu zawodników. Na trzecim miejscu skończył Antonio Tiberi, który naprawdę pokazuje, że ma znakomitą formę. Na czwartym miejscu mieliśmy Gerainta Thomasa, później Daniel Felipe Martinez, Einar Rubio i Romain Bardet. Ci zawodnicy mieli ten sam czas. No i zobaczmy, jak klasyfikacja generalna wygląda po tym etapie. Pogacar powiększył swoją przewagę do 7 minut i 42 sekund nad Danielem Felipe Martinezem. Później mamy Gerainta Thomasa, Bena O'Connora, który teraz traci do Tadeja Pogacara 9 minut 47 sekund. Ale przypomnijmy, że na tym etapie O'Connor był 12 i do lidera, do Steinhausera stracił 2 minuty 23 sekundy. No i też to go kosztowało sekund, jeśli chodzi o zawodników, z którymi walczył o tą pierwszą piątkę. No a na piątym miejscu mamy Antonio Tiberiego i 22-latek naprawdę świetnie sobie radzi na tegorocznym Giro. A już jutro etap na dystansie 178 km, start Fiera di Primiero i finisz w Padwie. Przewyższenia będziemy mieli 873 metry, tak więc w końcu wyjeżdżamy z gór, sprinterzy będą mogli się popisać, bo na pewno ostatnie dni to było dla nich przejście przez piekło, żeby przetrwać te góry, ale jutro będą mieli pole do popisu. Wierzymy, że Stasio Aniołkowski w końcu będzie mógł też powalczyć na tych bardziej płaskich etapach. No i wierzymy, że jeśli był już drugi, to może się uda zwyciężyć jeszcze w tegorocznym Giro. Trzymamy kciuki i my się widzimy standardowo jutro. Hej!